Witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj Karol wreszcie podejmie wyzwanie treningu obwodowego. Trening będzie prosty, bo będzie oparty o 4 ćwiczenia, takie klasyczne. Zakres ruchu, który dzisiaj będzie wykonywał, jest niepełny, ale to raczej wynika z pewnych problemów fizycznych. Ten zakres będzie się z każdym etapem w treningach zmieniał. Na większy rzecz jasna. Pokażemy jeden obwód, który Karol zrobi 4 ćwiczenia jedno po drugim. Kolejne będą już poza kamerą, bo będzie strasznie zdychał. A na końcu, po 3 obwodach, zrobi sobie 20-minutowe cardio, bardzo proste, ale o tym za chwilę. Karol, gotów? Zaczynamy. Cały ciężar na stopach, ciężar na stopach. Tak jest. Dół. 3. Bardziej biodra do tyłu, nie odsuwaj kolan za bardzo do przodu. Niżej trochę, niezaliczony, w dół. 5, niżej. Dalej, dół. 6. 7, oddychaj. Kolana prostopadłe na stopie. 8. Rób to, co możesz. 9. Oddycha. Bardziej biodra do tyłu. Jeszcze 2. Raz. Pilnuj kolan. Ostatni. 2. Luz. Sztanga i martwy ciąg. Kucnij po sztangę ładnie. Na dwóch nogach razem wziąć. Na prostym grzbiecie, na prostym grzbiecie. I 12 razy. O. Bardziej biodra do tyłu. Biodra bardziej do tyłu. Cofnij bardziej biodrami niż do tyłu. Za bardzo się kładziesz do przodu jeszcze. Dawaj. W tył. Liczysz? Liczycie! 6. Dalej. Bardziej biodra do tyłu. 8. 9. Biodra bardziej do tyłu, nie kładź się. Dawaj, dycha. To jest 20 kilo. Dawaj, jeszcze 2. Raz. Biodra bardziej w tył. 2. Wyprostuj i odłóż sztangę, nie zapominając o prostym grzbiecie. Tego nie robimy. Małą sztangę i push pressa, jak pokazywaliśmy wcześniej. Łokieć przed sztangę. Ognia! Przed sztangę łokieć i jedziesz. Raz. Nie wyrzucaj sztangi, masz wiedzieć, do jakiego pułapu chcesz ją podnieść. 3. Pomagaj lekko nogami. 4. Łokieć zawsze przed sztangą. 5. 6. 7. Nadwaga się wystaje. Dawaj, dawaj. 8. 9. Łokcie przed sztangą. Tutaj, tak jest. 10. Jeszcze 2. Lekko nogami pomagaj. Raz. 2. Odkładasz i pompeczka.
Na co czekasz? Na palcach podparty? Niżej, bardziej palce do tyłu jeszcze. Jeszcze do tyłu. Minimalnie. Szerzej ręce trochę, szerzej ręce. Jeszcze 8. Raz. Napnij brzuch. Mocne plecy. Raz. W dół. Raz. W dół. Dalej. Jeszcze 6. Jedziesz. Raz. Sztywny masz być. 2. 3. Jeszcze 3. Dalej, w dół. Już to wygląda beznadziejnie. Dawaj, brzuch napięty. Jeszcze 2. Prosty grzbiet, prosty grzbiet. Jeszcze ostatni. I luz. Usiądź sobie na chwilę. Chyba nie chce mu się. Chyba nie chce mu się gadać. Dobra, chciałeś coś powiedzieć?
Cienko jest.
To jest pierwsza runda, wiedz o tym.
Tak, dokładnie.
Masz minutę przerwy jeszcze. Dwie rundy przed tobą. A później tylko na rozgrzewkę właściwie. <laughs> Na uspokojenie 20 minut lekkiej bieżni.
Żartujesz.
Dobra, pauzuj, łap oddech, rób dwie serie i potem cardio.